Co? Co? Siemanko widzowie, na moim kanale MatiS Geografii. Dzisiaj będziemy zgadywali połączone flagi państw. To będzie dziwne. No i zapraszam do oglądania. Widzowie, sorry za to, że znowu bez twarzy, ale mamy tutaj quiz o flagach. Czekaj. Chciałem jeszcze jakiś quiz, ale to już nieważne. Połączone flagi państw. Yy, Okej, tutaj chyba ze zdjęcia. Francja. Francja. Z Kanadą. Na pewno. Tutaj chyba Wietnam z Liberią. Wietnam, Liberia. U S A? Tak, U S A. Dobra. Mm. Dobra, tutaj na pewno Timor Wschodni. Nie wschodni, tylko wschodni. I R P A. Mhm. Teraz Niemcy z Turcją. Niemcy. Co jest? Niemcy z Turcją. Tutaj teraz. Czy to nie jest Maure, Mauretania z Iranem? No. Teraz Tunezja z Laosem. Portuga... Portugalia, Sri Lanka. <laughs> Jaka dziwna flaga. Teraz Bułgaria chyba z Arabią? Tak. Mm. Argentyna z Tajwanem. Mogło to być też Samoa. Bo Samoa też jeszcze ma taką flagę. Chyba. Yy, Macedonia Północna z Koreą. Korea Południowa. Angola chyba nie. No jak? Angola, Chiny. Tak. Bo po gwiazdkach poznałem. Ale fajna flaga w ogóle. <laughs> Izrael z Pakistanem? Tak. Papua Nowa Gwinea i Czarnogóra.
Armenia i Liban. Kuba i Słowacja. Okej. Okay. Etiopia z Boliwią. Bardzo łatwy quiz. Robiłem go w trzy minuty na tym odcinku. Więc bardzo łatwy quiz. I znajdę jeszcze jakiś jeden. I znalazłem taki quiz, który już robiliśmy. Podoba on mi się. Trzeba tutaj zgadnąć państwo po, mm, zgadnij rysowane państwa. I zobaczcie. Tutaj rysują państwa. Trzeba zgadnąć, w sensie kształty, jak one wyglądają. Mm. To jest Chorwacja lub Bośnia. Bośnia. Łatwe. Łatwe, bardzo łatwe. To jest Iran. Łatwe. Chyba Wielka... Wielka Brytania? Mm, nie, to nie jest Wielka Brytania. Co to jest? Dobra, nie wiem. I co tu? Co to jest? Skąd ja mam wiedzieć? Kongo? Hmm. To mi przypomina coś na pewno z Afryki. To musi być... Oho, nie. Ja wiem chyba, co to. Chociaż... Ty, co to jest za kraj? A, to łatwe, Peru. trzy na szesnaście, kurde. Co to za banan jakiś? Ty nie kojarzę tego kraju. To jest taka myszka jakby tutaj, wiecie. A, można przybliżyć, okej. Okay. Okej. Okay. Jak to można zrobić? Co to za lew? Nie wiem, kto ma takie... Znaczy tiger. Tygrys. Co ma takie państwo? Ej, to jest serio trudne.
Czekaj, ja muszę to teraz. Jak tego nie będę wiedział. Ej, dobra. Co to? Jak mało czasu! Chwila, co? Jak Azerbejdżan? Tam był Azerbejdżan? A, Watykan. Mhm. Okej. Jeszcze raz. Ale tym razem wersja europejska. Europejskie, o. Teraz będzie łatwiej. Łatwiej. Dwie, dwie minuty trzydzieści. No to musi być Wielka Brytania. O! To mi coś przypomina. Wiem, co to jest za państwo. Tylko nie... Jak ono się nazywało? Znaczy... To na pewno nie Mołdawia. Serbia, o! Tak, to musi być Serbia, tak. Wiedziałem, przypomniałem sobie. Włochy. Musiały być Włochy. Może teraz Wielka Brytania? Nie, bo za, mi się... O, Ukraina. To musiała być Ukraina. Łatwe. Europejskie łatwiejsze są. Serio. Istnieje taki kraj, to pewnie jakiś mały. To nie wiem. Nie kojarzę go w ogóle. Oj, oj. To jest chyba jakaś... Ty, co to są za kraje? Jakieś Węgry? O tak, Węgry. Okej, widzowie. To jest Austria, Austria. Mhm. Wiedziałem. Co? Czekaj. Aha, to jest chyba Szwajcaria. Mhm. Jeszcze dziesięć. Co to jest? Ej, dobra, nie wiem. Ej, dobra, chyba Irlandia. Wielka Brytania. Musiała być Brytania.
To jest komputerowo zrobione pewnie. Bo nikt by tak nie narysował. O kurde, nie wiem, co to jest. To pewnie jakiś... Oj, oj, oj. Znam to państwo. Jakieś zachodnie. Znaczy ten, południowe. No nawet, no to Hiszp... Kurde! No wiedziałem, że to była Hiszpania. Jak Białoruś? Białoruś? Co? Francja? Słowenia? Czarnogóra, Łotwa? Co? Dania? Bułgaria? Dobra. Co tu jeszcze... Co tu jeszcze polecają? Dobra, to chyba tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!